W niniejszym tutorialu do ćwiczeń z fizjologii pokażemy Państwu, w jaki sposób oznaczamy hematokryt. Do oznaczenia hematokrytu posłużymy się krwią włośniczkową. Pierwszą kroplę z nakłutego palca ścieramy. Następnie każdą kolejną staramy się wprowadzić do heparynizowanej rureczki, tak by słup krwi był nieprzerwany lub by pęcherzyków powietrza było jak najmniej. Tak przygotowaną próbkę musimy teraz zakorkować. Świetnie do tego celu służy plastelina. Szczelny plastelinowy korek wystarczy umieścić tylko z jednej strony. Rurkę umieszczamy w wirówce hematokrytowej i wirujemy przy 10 tysiącach obrotów przez 3 minuty. By uniknąć wibracji rotoru, w ramach przeciwwagi po przeciwległej stronie umieszczamy pustą rurkę.
Po upływie 3 minut próbkę wyciągamy i umieszczamy ją w czytniku hematokrytowym. Rynienka, do której wsuwamy naszą próbkę, zaopatrzona jest w cechę u dołu. Cecha ta wyznacza miejsce pomiędzy koreczkiem a dolną częścią naszej próbki. Ramię z cechą umieszczamy na górnej części naszej próbki i przesuwając suwak w lewo trafiamy na granicę faz. Dzięki temu jesteśmy w stanie odczytać z górnej skali wartość hematokrytu, którą wyrażamy w procentach.